Witajcie kochani ponownie. Dzisiaj kolejny filmik z serii książki pod tytułem i dzisiaj dowiecie się, jaki tytuł ma ta książka. I zaczynajmy.
Czytałam wszystkie tytuły i chcąc pogodzić dwie nazwy, e, Zuzi P. i Dominiki Cherry, wyszło mi Świat oczami Meli. I teraz go wpiszę. Pierwsze zadanie wygląda tak. Zetnij drzewo. Jest to bardzo proste zadanie. Śmiesznie wygląda. I zrobione. Następne zadanie. Świadectwo z czerwonym paskiem. Pokoloruj. Trzecie zadanie. Fafik jest głodny. Pacnij tu plaster sera. Nie, nie pacnę tutaj plastra, tylko ser. Du, dużo sera, żeby Fafik y, nie był głodny. Następne zadanie. Ta strona zaraz się wyładuje. Dodaj jej energii. Godzillą. Zniszcz domy. No i będziemy niszczyć domy.
Piszcie w komentarzach, czy podoba Wam się ta seria. Pamiętajcie o konkursie, subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!